Witam Państwa w Kulturogradach. W tym wydaniu magazynu odwiedzimy Dom Kultury Pod Lipami i opowiemy o wystawie zatytułowanej Fotogramatologia. Takiej wystawy na Winogradach jeszcze nie było. W Domu Kultury Pod Lipami możemy zobaczyć efekty wspólnej pracy trójki artystów Piotra Osuszkiewicza, Sachiyo Hondy i Agnieszki Balewskiej. Jak wspomina ta ostatnia, przygotowania do wystawy fotogramatologii trwały 10 lat i wymagały dużego nakładu pracy. Efektem tego jest połączenie fotografii z japońskim haiku, czyli najkrótszą formą utworu poetyckiego.
Ta wystawa rodziła się ostatnie 10 lat. Konkretnie mój kolega z przeszłości z liceum plastycznego, jeszcze ze studiów, Piotr Osuszkiewicz, zainspirował mnie do kontaktu internetowego i zadał pytanie, zadanie jakby, czy ja bym była w stanie zakomponować wiersze haiku w języku polskim do jego ilustracji, nie tyle ilustracji, jego pełnego krajobrazu, który jest obecny na tych zdjęciach. To był pierwszy etap, że ja trochę się obawiałam podjąć tego tematu, ale się odważyłam, bo usłyszałam takie radykalne też i proste zasady komponowania haiku, które wymagają albo 5, 7, 5 sylab w jednym wersie, czy łącznie na 17 sylab, lub 3, 5, 7, bo są różne metody haiku, więc po prostu wybrałam takie, które były mi najbardziej bliskie i tworzyłam je wiersze w języku polskim, operując właśnie w taki lapidarny, krótki sposób. Mówię Państwu, że było to dla mnie duże przeżycie, bo to trwało pół roku, kiedy ja wytworzyłam kilkadziesiąt wierszy haiku i moje sny mi się już śniły do góry nogami od tyłu do przodu, więc było to naprawdę odwrotowa sytuacja, taka podróżnicza, mentalna, bardzo silna na mnie wpłynęła na mnie bardzo mocno. Potem się okazało, że pan Piotr Osuszkiewicz poprosił swoją znajomą, panią Sachiyo Hondę, która mieszka z nim razem, też w Brukseli przebywa, o przetłumaczenie z rodzimych języków naturalnych europejskich na język japoński tych wierszy. Pani Sachiyo, bo artystka, bardzo ładnie przetłumaczyła, emocjonalnie te wiersze przetłumaczyła i powstały zapisy wyryte w kartach graficznych. To, co zastosowaliśmy w liternictwie, to odwrócenie i pierwszy splot, który nastąpił w takim temacie, że skoro polski naturalny język europejski jest pisany w poziomie, to tutaj jest pisany w pionie. Natomiast wszystkie zapisy japońskie, które są w pionie, są zapisane w poziomie. Zrobiliśmy taki miks, po prostu taką grę optyczną. I każdy obraz jest integracyjny, związany właśnie ze słowem pisanym polskim i też japońskim. Także cała nasza trójka Właśnie przez słowo, obraz i przez transkrypcję zapisała się w tych pracach bardzo ważnie. Też w pewnym momencie w ogóle mieliśmy na początku, znaczy Piotr miał taką ideę, żeby wydać album z tych prac, ale nam niestety się nie udało różnych względów tego zrealizować i ja w końcu rok temu wpadłam na pomysł, mówię, Piotrek, robimy to, robimy wystawę, to jest taki fajny materiał, nie zostawiajmy tego, bo to za dużo pracy, za dużo emocji nas kosztowało i dlatego postanowiłam wygenerować tą wystawę. Przyznaję, że była bardzo kosztowna, ale tak bardzo polubiłam tę pracę, że naprawdę nie było to dla mnie istotne, żeby naprawdę się zaangażować w 100, 1000, 200 tysięcy procent, żeby to zrobić. Też jak Państwo widzą, są tablice z napisami po polsku, po francusku, po angielsku i po japońsku. Można wiersze przeczytać. Są spisy też ponumerowane wszystkie tablice, karty fotograficzne. Nazwaliśmy to fotogramatologią, gdyż połączona jest fotografia z gramatyką pisanego słowa. I chodziło o to, żeby napisać, połączyć różne konteksty kulturowe, ale zahaczyć o rodzimy źródłosłów tych narracji, tak żeby oddać jakąś pierwocinę, strukturę oryginalną zapisu fonetycznego i nie tylko fonetycznego, ale też i sensownego, treściwego.
Wernisaż wystawy miał miejsce 19 maja. Jego ozdobą był występ chóru kameralnego Hibike.
To żeński chór amatorski, który umiłował sobie muzykę japońską. Wśród nas są dziewczyny, które studiują japonistykę i znają japoński, ale można powiedzieć, że po połowie tyle samo z nas nie zna japońskiego, a mimo to uwielbiamy śpiewać po japońsku i działamy już 8. rok. Myślę, że ta muzyka w słowach jest trochę ukryta, bo jednak w Japonii nie mówi się tak bezpośrednio o wszystkim, także więcej jest tutaj w słowach natury, roślin, czy jakichś takich spostrzeżeń tej chwili obecnej i za tym się ukrywają jakieś odczucia. No, nie ma takiej bezpośredności. Ten program, który uszykowałyśmy, to rzeczywiście to są wszystkie utwory pentatoniczne, czyli oparte na skali zbudowanej na 5 stopniach z powtórzeniem pierwszego i to jest rzeczywiście zaraz inne, prawda? To zaraz europejskie ucho słyszy, o, mamy do czynienia z czymś innym, ale pentatonika w muzyce ludowej polskiej też jest, tylko to no, ci najbardziej zainteresowani tematem o tym wiedzą. Natomiast muzyka współczesna czy filmowa japońska wcale raczej czerpie z zachodu, więc ona wcale nie jest aż tak bardzo inna. A co do języka, po japońsku śpiewa się dużo łatwiej niż po polsku. Dlaczego? Bo język japoński jest bardzo samogłoskowy. Na przykład to, co zaśpiewałyśmy, Hotaru koi, Yama michi da, wszystko kończy się samogłoską, a w języku polskim byłoby świetliku chodź, przyniosę ci coś i trzeba by było to zamknąć równo, więc tutaj się pojawiają trudności.
夜明けの晩に鶴と亀とすべた後ろの正面だれかごめかごめかごの中の鳥はいついつでやいつ夜明けの鶴と亀とすべた後ろの正面だれかごめかごの中の鳥はいついつでやいつ夜明け
Może ja przeczytam na początek albo na koniec, że tak powiem, może dla przykładu niektóre haiku, które stworzyłam. 1-3. Niezwykły człowiek, prawdziwy, widziano go z daleka. 3-2. Te liście czekają nadal wewnątrz owocu bieli. 5-1. Idąc wzdłuż alei lipy, wilgotne słyszę blaski. 7-9. Z daleka przymierza kula, kryco się zabieliły. 9-5. Dzień dobry, tutaj jest kaczka, co chodzi za mną w koło. 12-12. Zaskoczył tuzinami chmur ten, co uczyć mógł dzisiaj. 15-16. Zabawnie owocowo jest na chuście głowy mojej. I 19-22. Wiewiórka niesie swoiste, migoczące swe iskry. Przepraszam, ta numeracja jest tak skomplikowana, ponieważ osobne były numeracje naturalne, które dał Piotr obrazom, a osobne były numeracje wierszy, które powstawały według mojego kodu.
天竺がしたればつ枕にさらわれべ。
Tych 7 splotów, o których teraz jeszcze chciałabym powiedzieć, stworzyło niewiarygodną wspólnotę osób i artystów, którzy nie znali się w ogóle lub nie widzieli się od 30 lat w realu. Też jestem w szoku, jak to się stało możliwe. I chciałam przeczytać te 7 splotów, może wkrótce w lapidarny sposób przedstawię. Pierwszy splot to połączenie światów z Polski i Belgii w odniesieniu do naszej wspólnej licealnej i studenckiej przeszłości Piotra i Agi. 2. Splot to zespolenie elementów wizualnych, to jest fotografii ze słowem. 3. Splot to połączenie kultury zachodniej ze wschodnią dzięki inspiracji artystki Sachiyo Hondy, która przetłumaczyła emocjonalnie powstałe wiersze haiku z rodzimych języków europejskich na język japoński. 5. 4. Splot dokonuje się integralnie w tejże wystawie poświęconej naszym urozmaiconym tradycjom i kontekstom narodowościowym Polski, Belgii i Japonii. 5. Splot to kształt obecnej wystawy fotogramatologii, która docelowo jest mobilna i będzie wysyłana w różne miejsca i zakątki regiony świata. Ku temu właśnie została skonstruowana walizka pokojowa, objazdowa, transferowa. 6. Splot to kontekst internetowy, dzięki któremu powstała w ogóle idea fotogramatologii, czyli połączenia wizji i słowa oraz czasu i przestrzeni. 7. Ostatni splot to kontekst głosowy, wokalny, czyli połączenie naszego dźwięku europejskiego w formie narracji słowa oraz śpiewu orientalnego w wykonaniu chóru Hibike z japońskim ludowym repertuarem.
ズイズイズクラシオマミサズイチャンスに追われてドビシャ抜けたらどんどこしょ。俵のネズミが俵のネズミが俵のネズミが飛んできた。チュチュチュチュ。お父さんが呼んでもお母さんが呼んでも生きっこなしよ。井戸の周りでお茶碗かいたのだ。
A wydaje mi się, że kiedy widz mógłby tu przyjść, to może sobie obejrzeć na początku ogólny widok, potem dobrze było, żeby przeczytał te wiersze i może nawet je sobie przeliterować na głos, żeby odsłuchał dźwięk tego zdania, tego wyrażenia, tego wierszu haiku, ponieważ to jest rzeczywiście ważne, żeby usłyszeć melodię tego dźwięku, bo ta melodyka jest zawarta w strukturze tych obrazów. Ja jak pisałam te wiersze, właśnie sobie je wypowiadałam na głos, literowałam, słuchałam, podmieniałam wyrazy, cięłam, ustawiałam. Dużo pracy takiej gramatycznej, takiej stylistycznej się w tym wydarzyło. Powstała też taka księga pamiątkowa, która jest z ilustracjami i docelowo będzie przeznaczona do tego, żeby Żeby zanotować swoje intencje, bo to jest księga intencji. Ta księga zostanie przekazana do Piotra, przesłana do Piotra Osuszkiewicza do Brukseli. I też mam taką wersję takiej księgi w języku francuskim, ponieważ ta wystawa docelowo ma się ewoluować i ma transportować się do Brukseli za parę miesięcy, ma tam być kolejne otwarcie. Właśnie podzieliliśmy się tak rolami, że ja wzięłam na siebie eksportowanie do realu tej wersji cyfrowej na terenie Polski, następnie Piotr będzie dalej promował tą sztukę i tą wystawę na swoim terytorium Belgii i Brukseli, a nawet myśleliśmy, żeby może nawet dalej jeszcze ją puścić, czy nawet marzyliśmy sobie tak, żeby może do Tokio nawet to pojechało, a nie wiadomo, czy pojedzie, w każdym razie, czy poleci. W każdym razie też mamy taką skrzynię fotogramatologię, która jest przeznaczona do przechowywania tych prac i do transportu. Specjalnie była zamówiona na życzenie.
Na koniec jeszcze raz przypominamy, wystawę Fotogramatologia można oglądać w Domu Kultury Pod Lipami do 2 czerwca w godzinach od 11 do 15. Zapraszamy. W tym wydaniu Kulturograd to wszystko. Do zobaczenia w przyszłym tygodniu.